W czwartek rano wyruszyliśmy spod stacji Świdnik Wschód w kierunku Mielca. Naszym pierwszym celem są zakład ATP Aviation i Mieleckie Zakłady Lotnicze. No dobra. Pierwszy postój na trasie. O. Wita nas Tomasz Antoniewski, główny konstruktor i współwłaściciel ATP Aviation.
Takie przedsięwzięcie, tam będzie montaż finalny, mamy piękną halę, 2,5 tysiąca metrów na lotnisku w Gliwicach, maszyny, tak, także tam.
Zwiedzamy hangar i oglądamy zgromadzone w nim samoloty konstrukcji pana Antoniewskiego i inne. Widzę, że dajesz rady z krzesełkiem i z tym. W tej scenerii wszyscy czuli się jak przysłowiowe ryby w wodzie. Czujesz tam w tej kabinie.
4 miejsca chowane podwozie, zmienny skok.
Bardzo tak, teraz idzie ujęcie, wideo. Tak, dobra, dobra.
Myślę, że jest 10. Proszę zobaczyć, czy robi, a okazuje się, że nie. Ale
Będziemy
szybciej będzie.
W hali montażu spotyka nas niespodzianka. Najnowsze dziecko pana Antoniewskiego, prototyp dwusilnikowego samolotu AT-6. Oba samoloty AT-5 i AT-6 będą produkowane przez zakład AT Silesia w Gliwicach. Jak przystało na firmę lotniczą, zakład wykonuje też własnymi siłami próby statyczne.
No to są próby w tej chwili samolotu, ten większy, no to a tych prób w przyszłości znowu trzeba będzie jakieś tam powtarzać, będą modyfikacje, zmiany, więc wartałoby mieć.
Mieleckie Zakłady Lotnicze, dawne ZUA.
Historyczna.
Chcecie jeszcze od razu hangar zobaczyć teraz, jak już chodzimy.
Wprowadza nas Paweł Świerczyński, kierownik szkolenia Mieleckich Zakładów Lotniczych.
No niestety nie, niestety nie. To jest.
Już są zdjęcia zrobione.
Bo pracowałem w Aeroklubie jako mechanik i szkoliłem się. Byłem mechanikiem przez 7 lat, licencję mechanika, obsługiwałem samoloty i szybowce i zacząłem, kończyłem karierę w Qatar Airways. I latałem na Airbusach, potem na Dreamlinerach i ostatnie ileś tam lat na 307, jak cargo pasażerski.
Oj, zaraz moment, bo się kurczę. Kolejny przystanek robimy w Stępinie koło Strzyżowa. Oglądamy schron kolejowy z II wojny światowej.
Są bardzo podobne w sensie przeznaczenia. Z 17 stopni jest pewnie teraz w środku, więc jest przyjemna temperatura, ale ona bierze się z tych ścian, które przez całe lato się grzały, to wnętrze się nagrzało i tak teraz. Mamy tutaj na pierwszym planie Hitlera rozmawiającego z Mussolinim i na zewnątrz był taki drewniany peron. Cały czas mówimy o schronie kolejowym, że tutaj pociąg niemiecki się chował. No, torów tutaj nie ma, jak widać. Jak stoi na peronie? Tu jest widać inny beton, prawda? Ten wejścia jeszcze do drugiego korytarza. Niestety nie ma żadnych dokumentów, ale tam struktury i nie mogą wpuszczać ludzi.
Zawsze porządnie im zapłacili i zawsze byli bardzo grzeczni.
Na koniec dnia dojechaliśmy do Krosna, gdzie przyjął nas Grzegorz Wiśniowski, prezes zaprzyjaźnionego klubu seniorów lotnictwa.
My jesteśmy po gorącym posiłku.
W siedzibie KSL Krosno zgromadzono wiele pamiątek związanych z ludźmi i historią krośnieńskiego lotnictwa.
Jak zwykle spotkanie odbywało się w gorącej atmosferze, przy poczęstunku przygotowanym przez gospodarzy. W piątek rano w krośnieńskiej siedzibie firmy Scale Wings powitał nas prezes pan Leszek Maziarz. Naszym przewodnikiem był mój kolega ze studiów, inżynier Adam Ryznar.
Powietrze ogrzane w chłodnicy miało dawać jakiś tam mały ciąg zamiast niwegując.
Firma Scale Wings produkuje latającą replikę kultowego samolotu myśliwskiego Mustang w skali 1 do 0,75. Samolot sprzedawany jest na rynkach Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych. Sukces finansowy zapewniony jest przez wysoki poziom staranności wykonania, wierność odwzorowania szczegółów, wysoki poziom oprzyrządowania i młodą, wykwalifikowaną załogę.
Ja tu zaraz wrócę.
Następnym zakładem na naszej trasie jest Avia Serwis w Korczynie. Zakład produkuje samoloty ultralekkie. Staszek Karaś, kolega ze studiów, wieloletni konstruktor samolotów FK, człowiek, który mi podpowiedział, co warto zobaczyć w rejonie Krosna.
Niemcami razem. Oni są od strony kalkulacji, certyfikacji, my tutaj strony technicznej.
Czyli w tych najnowszych wersjach już w ogóle nie ma kratownic.
Odpowiadało założeniom konstrukcyjnym.
Wojciech Lampart, współwłaściciel spółki Avia Serwis.
I tak po kolei mamy. Jedni panowie instalują podwozie, sterowanie, ogon składają. Tam chłopaki odpowiadają za skrzydła.
Nie te, nie laminaty.
Musi być. Dużo. Dużo. No, kilkadziesiąt tysięcy.
Bo to jeszcze robiliśmy bana, nie?
Wiesz, w krzokach, po prawej stronie.
Wystarczyło nie umyć kurwa dwa.
Po zwiedzeniu tego ciekawego zakładu udajemy się do prywatnego Muzeum Podkarpackich Pól Bitewnych w Krośnie.
Garnizonu, który powstał w okresie Rzeczypospolitej, tworzyły go trzy lotniska.
W muzeum zgromadzone liczne części uzbrojenia, mundurów i pamiątek osobistych żołnierzy z I i II wojny światowej walczących na Podkarpaciu.
Główne w Krośnie, zdjęcie drona lotniskiem generał Sławomir Rajski, dowódca polskiego lotnictwa, absolwent szkoły realnej z Krosna. Trzy grupy dla 1805 wojskowych Rzeczpospolitej Lotniczej powstały w ciągu jednego roku. I ta szkoła tutaj została przeniesiona z Bydgoszczy i Świecie, gdzie wcześniej funkcjonowała.
Wydobyte spod ziemi szczątki samolotu Ju-87, który się rozbił w Krośnie, grzebiąc rumuńskiego pilota.
Z Krosna wystartowały bombowce, które zakowały całe w okolicach.
Bogata ekspozycja i ogromna wiedza historyczna przekazana przez oprowadzającego nas Wiesława Wilka zrobiły na nas ogromne wrażenie. Warto to miejsce polecić innym odwiedzającym Krosno. Po noclegu w Sanoku kierujemy swe kroki do muzeum w zamku. W muzeum wystawiono ekspozycję broni z II wojny światowej, szkiców z okresu I wojny światowej, prac plastycznych, sztuki cerkiewnej i malarstwa Zdzisława Beksińskiego.
Wystawa malarstwa Zdzisława Beksińskiego wywarła na mnie ogromne wrażenie. Bogactwo barw, niezwykła głębia obrazów, często przerażające wizje. Trudno doszukiwać się tu treści. Autor stosował różne techniki. Malarstwo olejne, fotomontaż, grafikę komputerową, kserokopię, rysunek i drukowanie.
Paweł, motoru. 1, 6. Nie, nie, a tam jest rynek.
Niezwykłe to malarstwo, kurczę.
Ostatnie planowane miejsce naszej wycieczki to firma Aeroserwis w Starej Wsi koło Brzozowa. Firma pana Krzysztofa Cwynara, specjalizująca się w budowie latających replik samolotów z okresu I wojny światowej. Lądowisko, hangar, a w nim kilkanaście samolotów, większość konstrukcji pana Krzysztofa. Wszystkie samoloty zbudowano w oparciu o słowackie przepisy lotnicze dotyczące klasy Experimental, zarejestrowane w Słowacji.
Te półtora roku, przygotowując się do tej budowy dla poznaniaków, która nawiasem mówiąc potem mi się zrobi. Fokker D7 w barwach Lotara von Richthofena, 1918 rok. W 1918 roku Lotar latał bojowo. Po pierwszej wojnie Fokker dostał zakaz produkcji. Tylko rury duralowe na dźwigarach i użyte żebra z kompozytu, z tym, że keson, zmieniłem profil oczywiście, bo na takim profilu bym... Lafayette to była eskadra latająca w barwach francuskich, ale latali ochotnicy amerykańscy. W czasie II wojny już w stopniu pułkownika był na Pacyfiku, w lotnictwie amerykańskim służył. Dosłużył się stopnia generała, a w okresie, jak wrócił z Polski do Ameryki, w okresie międzywojennym był autorem, był producentem filmowym. Pierwszy King Kong to właśnie.
Rozumiem.
No dobrze, że ze Słowakami mamy świetne relacje.
A, teraz jest ten.
A on nie miał czasu, chociaż gdzieś tu przelatywał czasem. Jego syna czasem spotykałem gdzieś na jakichś takich towarzyskich imprezach.
No też taką dziuplę mają podobną, tam robią parę różnych.
Same zdjęcia?
W drodze powrotnej zatrzymujemy się na parkingu w Domostawie przy drodze S19. Tutaj pomnik pamięci Polaków zamordowanych na Wołyniu w latach 1942 do 1947 autorstwa Andrzeja Pityńskiego. To pomnik, który ze względu na poprawność polityczną włodarzy wielu miast polskich znalazł lokalizację dopiero tutaj. Pomnik, który mówi sam za siebie. Dlatego na tym kończę mój komentarz. Dołożenie do planu wycieczki w ostatniej chwili dwóch dodatkowych miejsc wpłynęło na podjęcie decyzji o pominięciu zwiedzania zamku w Odrzykoniu. Wszystkim zawiedzionym tą sytuacją dedykuję zdjęcia z tego miejsca, które zrobiłem podczas wakacyjnych wędrówek.